Cześć widzowie, witajcie na moim kanale. Zapraszam na recenzję kolejnego komiksu, jak przeczytałem. Tym razem jest to Batman Wszechświat. Jest to już komiks z oznaczeniem sto pierwszym, czyli przekroczyliśmy setkę, mamy dodatkowe dwadzieścia numerów. Tył. Batman Wszechświat. Bardzo dobrze pasuje do opowieści w tym komiksie. Otwórzmy sobie, zobaczmy, jak wygląda w środku, zanim przejdę tutaj do swojej recenzji. Komiks jest z roku dwa tysiące dziewiętnastego, dwa tysiące dwudziestego. Mamy tutaj sześć zeszytów. Widzowie, słuchajcie, jeżeli miałbym określić takim jednym słowem ten komiks, tą pozycję komiksową, zanim zacznę tutaj troszeczkę mówić o fabule, najbardziej dziwny, pokręcony komiks z Batmanem, jaki w swoim życiu czytałem. I chyba pierwszy taki komiks, który ja czytałem w swoim życiu, tak bardzo zdziwaczały. Tak mógłbym to określić, ale po kolei. Słuchajcie, historia zaczyna się, można powiedzieć, że standardowo. Batman tutaj y, y, szuka jednego ze złoczyńców, takich super złoczyńców, jakim jest niewątpliwie Riddler, tak? Człowiek zagadka. Szybko się okazuje jednak, że Riddler kradnie pewną, pewne jajo. Pewne jajo, które ma bardzo wyjątkową moc i jest bardzo kosztowne. Batman na początku nie wie, że to jajo jest bardzo ko-, ma wyjątkową moc. Ale później się bardzo w krótkim czasie się o tym przekonuje. No właśnie. Jaką to moc ma te jajo? Otóż właśnie, przenosi Batmana w różne epoki czasowe, można powiedzieć, w różne, różne planety. Między innymi po zetknięciu się z tym jajem, dotknięciu go, Batman przenosi się między innymi na Dziki Zachód. Tak, dobrze słyszycie, widzowie, na Dziki Zachód. Przenosi się na planetę Tangar. Przenosi się do epoki dinozaurów nawet. Tak, dobrze słyszycie, epoki dinozaurów. Oraz także na planetę, zapomniałem, jak ta planeta się nazywała, gdzie dużo tych goryli jest. Są jeszcze parę innych miejsc, o których już nie będę wam mówił, sami sobie odkryjecie, czytając ten komiks. Dobrze, widzowie, słyszycie. Bardzo dobrze słyszycie to, co mówię. No, dziwnie to wszystko wygląda, prawda? W swoich, można podróżach swoich, pod odnalezieniu tego jaja będzie towarzyszył Batmanowi Green Lantern. No i tutaj pod koniec komiksu akurat dowiecie się, że no, można powiedzieć, że troszeczkę to będzie związane z Korpusem Zielonych Latarni też, ten całe jajo, ta jego moc, ale po przeczytaniu owiecie sobie, dowiecie się. Jak zakończyć tę historię, widzowie? Zobaczycie sobie, jak przeczytacie.
Oczywiście. Wspomniałem na początku, bardzo dziwny i najbardziej taki zdziwaczały komiks dla mnie, jaki w życiu czytałem. Tak, bo ta historia kompletnie mi nie pasuje do Batmana. Kompletnie po prostu. Batman zawsze dla mnie jest taką osobą, która jest mroczna, jest trochę taka, troszeczkę można powiedzieć, zawsze kryje się w cieniu, taka tajemnicza, wiecie. Ta historia do podróżowania w czasie, przenoszenie się, różne epoki i tak dalej, i tak to jest normalnie, to jest dziwne, to jest aż... Czasami nie wiedziałem, czy się śmiać, czy płakać, powiem szczerze, z tego komiksu, no. No dziwne, no mega to jest dziwne. Nie wiem, co autor tego komiksu miał w głowie, robiąc taką historię, powiem szczerze, pisząc taki scenariusz, no. Jestem ciekaw, jak ten komiks się w ogóle sprzedał swego czasu. No kompletnie mi ta historia po, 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 po tutaj nie podsiadła. I też taki główny antagonista, który też można powiedzieć będzie chciał te jajo zdobyć, też się tak bardzo nie wyróżnia. No typowa taka, no sztampowa ta fabuła, wiecie, to, to w ogóle nic, nic nie porywa, no nic tutaj nie mamy takiego, co by przyciągnęło szczególnie mnie do tutaj e, no, tego komiksu. Ogólnie ta końcówka jeszcze może powiedzmy, powiem jeszcze parę słów. Nawet mi się, no w miarę mi się podobała sama końcówka, dlaczego czym jest to jajo, dlaczego ono po prostu e, działa w taki sposób, a nie inny, dlaczego ma związek z Green Lanternami, z Korpusem Zielonych Latarni. Tu mi się troszeczkę to, no powiem szczerze, ta końcówka jest nawet spoko w miarę. Co do kreski sami widzicie, jest ok, nic, ponadprzeciętny komiks według mnie, jeśli chodzi o kreskę, o kreskę. Oczywiście to kreska jest, jest, każdy ma swój własny gust. Tu właśnie jesteśmy akurat na momencie, gdzie jesteśmy na Dzikim Zachodzie. Słuchajcie, no podsumowując, jeśli chodzi o ten komiks. Bardzo dziwna historia, bardzo dziwne zdziwaczała, najdziwniejszy komiks, jaki ja w życiu czytałem. Pewne momenty, no takie fantastyczne, no dużo fantastyki takie, no przenoszenia, kompletnie niepasujące mi do Batmana. Niestety, moja ocena tutaj, Batman oczywiście jest moją ulubioną postacią, ale oczywiście ja też podchodzę racjonalnie do komiksów. To nie jest tak, że jeżeli jest, mój bohater jest ulubiony, to ja nawet jeżeli komiks jest zły, czy jest niedobry, czy mi się nie podoba, ja powiem, że jest dobry. Nie, ja wam staram się po prostu mówić takie, jakie ja mam odczucia, nie przekłamując po prostu. Ten komiks jest bardzo słaby, w mojej ocenie w ogóle nie pasujący do, do Batmana. Dla kogo byłby ten komiks i kto mógłby przeczytać? Widzowie, no jeżeli przymkniecie oko, yy, będziecie to patrzyli na to wszystko z dużym przymrużeniem oka, że tak powiem, może się coś w nim znajdziecie fajnego, ale ja takiego czegoś nie znalazłem, szczerze mówiąc. A i tak obawiam się, że to będzie garstka ludzi, którzy będą się cieszyć. Myślę, że tę pozycję trzeba czekać, yy, traktować jako eksperyment, eksperyment, który się po prostu nie udał w mojej ocenie kompletnie. Uważam, że jest to chyba najsłabszy tom z całych tomów Bohaterowie i Złoczyńcy. Niestety, bardzo słaby. Spodziewałem się troszeczkę więcej po tym komiksie. No, rozczarowująca pozycja, jeśli chodzi o mnie. Napiszcie koniecznie mi, widzowie, co wy na tym, o tym sądzicie. Jak zawsze zachęcam do subskrybowania, lajkowania, komentowania. Dzięki, widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć.